Pavlović odpiera zarzuty internautów na temat Siekluckiej. Stanowcza odpowiedź, w ostatnim odcinku Tańca z Gwiazdami odpadły aż dwie pary. Z programem pożegnali się Filip Lato i Julia Suryś oraz Anna-Maria Sieklucka i Michał Kassin. Część internautów zarzuca Iwonie Pavlović, że oceniała Amę zbyt nisko. Jurorka odpowiedziała na krytykę. Taniec z gwiazdami, zarzuty internautów w stronę Pavlović. We wczorajszym odcinku Tańca z gwiazdami Anna-Maria Sieklucka i Michał Kassin zatańczyli jive'a. Za swój występ otrzymali łącznie 27 punktów. W mediach społecznościowych pojawiły się komentarze, w których internauci nie kryją oburzenia takim wynikiem. Najwięcej emocji wzbudza ocena Iwona Pavlović, która przyznała parze 5 punktów. W rozmowie z Pomponikiem jurorka uzasadniła swoją decyzję, tłumacząc, że stara się nie dawać duetom takich samych not. Według niej Ama poradziła sobie najsłabiej, jest to już szósty odcinek i mam duże wymagania wobec naszych gwiazd. Zawsze staram się nie remisować w ocenie, tylko jednak rozróżniać, kto moim zdaniem tańczy najsłabiej, a kto najlepiej. Rzeczywiście moim zdaniem Ama dzisiaj zatańczyła najsłabiej. Ten jive był kwadratowy, ale to dlatego, że ona tak bardzo kwadratowo tańczyła. Wydaje mi się, że na tle innych par rzeczywiście zatańczyła chyba najsłabiej i może zrobiła najsłabsze wrażenie. Taniec z gwiazdami, Iwona Pavlović reaguje na krytykę. W mediach społecznościowych trwa burzliwa dyskusja po wczorajszym odcinku Tańca z gwiazdami. Fani formatu nie tylko uważają, że Anna-Maria Sieklucka i Michał Kassin od początku sezonu są oceniani zbyt nisko, ale też nie zgadzają się z tym, że to właśnie oni musieli wczoraj opuścić program. Część z nich pisze, że to wszystko przez surowe oceny Iwony Pavlović. Jurorka we wspomnianym wywiadzie przypomniała, że to widzowie decydują o tym, kto przechodzi do kolejnego odcinka. Moim zdaniem tutaj nie ma żadnej winy. To mam pytanie, kto zamiast niej miałby odpaść? Tu już nie ma winnych, tu po prostu będą odpadały ciekawe osobowości, fajne gwiazdy.
Na pewno nie przeze mnie, bo jeżeli już, to moim zdaniem przez mniejszą liczbę fanów i SMS-ów. Moim zdaniem, nawet jak ja bym dała jedynkę, to fani mogą doprowadzić gwiazdę do finału. Odpowiedziała też na powtarzające się komentarze, w których internauci zarzucają jej, że nie lubi Anny Marii Siekluckiej i właśnie dlatego nie przyznawała jej większej ilości punktów. Jurorka stanowczo temu zaprzeczyła, podoba mi się w ogóle jako kobieta. Jest piękną kobietą, ma fantastyczny głos, natomiast tańczy jak tańczy. Nawet śmiem twierdzić, że jest bardzo sympatyczną i dosyć skromną, pokorną dziewczyną i te wszystkie cechy mnie w niej zachwycają.